Sprzątanie, gra edukacyjna od Kapitana Nauki, czyli też od Edgard. Wiek graczy trzy siedem lat, czyli generalnie dla, dla przedszkolaków. Bo te siedem lat to tak w ostateczności bym powiedział tutaj. Na zasadach memory, czyli no fajnie rozwijające, tak, pamięć, zapamiętywanie. jeden do czterech graczy, około dwadzieścia do dwudziestu minut zabawy, dziesięć dwadzieścia, tak? W zależności jak, jak nam idzie z tym, z tą pamięcią. I rozwijamy spostrzegawczość, pamięć, myślenie logiczne i koordynację oko-ręka. Możemy bawić się na planszetkach z pomieszczeniami lub planszetkach z takimi różnymi półkami z regałami. E, oprócz tego mamy taką skrzyneczkę, tutaj już złożona, tak. Tak wygląda ten dół, można zobaczyć. W instrukcji nie poka-, nie jest pokazane, jak ją złożyć, ale generalnie nie ma z tym problemu. E, mamy miotełki, wśród tutaj żetonów e, mamy przedmioty, albo pokazane tutaj bezpośrednio, albo na takiej planszetce, ale tutaj mamy też całą masę innych przedmiotów, które, <clears throat> które nie należą do naszego pokoju, tak? Że mogą być jakieś tam inne, na przykład lalki, czy tam inne czapeczki, czy tam inne piłki. <clears throat> Oprócz tego mamy miotły. Miotły mogą być dopasowane do, do jednej, są dwie, dwie czerwone i dwie nie, niebieskie, takie granatowe. <clears throat> Służą, kiedy są dopasowane do wymiatania tych chochlików, tych brudów. I jakie tu mamy warianty? Więc tak, pierwszy wariant to jest rywalizacja, tak? Tutaj chodzi o to, że musimy zgromadzić te pięć przedmiotów, tak? Możemy bawić się też dwoma, dwoma planszami, to jest wszystko uzależnione od nas, ale do każdej planszetki jest pięć przedmiotów dopasowanych, które musimy tutaj wyszukać. Kiedy odkry-, nie gra, nie gra wte-, nie grają wtedy te miotełki. Mamy tutaj chochliki, tak? Tych chochlików łącznie jest osiem. Kiedy trafimy na nasz przedmiot, no to fajnie, dajemy go do siebie na planszetkę, tak? Kiedy trafimy na takiego chochlika, no to musimy zobaczyć, jaki mam, jak, jakąś miotełkę, tak? Jeśli nam się trafi, wymiatamy swoje plansze, bo dajemy na planszę, wymiatamy ze planszy i już ten chochlik nie gra. Kiedy natomiast nam się nie uda dopasować, znaleźć miotełki, no to wędruje nam ten chochlik tutaj do, do skrzynki. Kto pierwszy, e, aha, i e, jeśli e, wrzucimy kłębek do skrzynki, to ruch ma kolejny gracz, tak? A jak nam się uda dopasować miotełkę, to mam, mamy kolejny ruch i możemy starać się znaleźć ten nasz przedmiot. Wariant kooperacyjny, tak, polega na tym, że tych żetonów jest dwadzieścia, ale mamy tam te dwie miotełki, tak? Bawimy się sześcioma żetonami kłęb-, tych kłębków kurzu lub ośmioma, jeśli chcemy trudniej. I, e, moi drodzy, e, musimy e, dopasować, ale już wtedy przy, przy, jako memory przy odsłanianiu e, rodzajem. Czyli na przykład jak mam lalkę taką, e, no to, to nie musi być wcale to z warkoczem, może być to lalka równie dobrze taka, też lalka. Dopasowujemy rodzajem zabawki, czy tam przedmiotów, tak? E, I jeśli nam się trafi, e, no to super, e, no to wtedy e, dajemy do, do skrzynki. Naszym celem tej sk-, jest, żeby w tej skrzynce znalazły się, e, cztery przedmioty. Natomiast jak nam się trafi kłębek, no to kłębek dajemy na planszetkę, tak? I ten kłębek możemy z-, y, wyrzucić tylko i wyłącznie, kiedy znajdziemy, y, taki, e, żeton z tym, z miotłą. Wtedy możemy taki kłębek wyrzucić. Inaczej się nie da. E, natomiast te nasze cztery przedmioty musimy tutaj mieć włożone, e, zanim na planszy pojawią nam się trzy kłębki. Tak? Że warto, e, pamiętać, gdzie one są. Jak nam się na przykład taki kłębek, taki, taki żeton pojawi, a jeśli nie mamy kłębka, to odkładamy z powrotem, pamiętamy, gdzie on jest. A kiedy już mamy kłębek i taki żeton odsłonimy, no to siłą rzeczy to tracimy, ale kłębek też wy-, wypada z gry. Kłębków jest sześć lub osiem. Kiedy będą trzy na planszy, a my jeszcze nie mamy tutaj czterech przedmiotów dopasowanych rodzajem, kategorią danej rzeczy, to przegrywamy. Jak nam się uda wcześniej, a nie będzie tych trzech kłębków, wygrywamy. dwadzieścia żetonów, nie wszystkie, tak? I tutaj nie grają te, te duże miotły, tylko te małe. I jest jeszcze wariant memory, e, po prostu szukamy w tym naszym zestawie, e, par, tak? Jak mamy daną parę, no to wtedy kontynuujemy grę. Jak nam się nie uda pary, e, odkryć, no to, e, kolejna osoba odkrywa. Standardowe memory już wtedy. E, no gra jest generalnie fajna, ze względu na to, że tak, e, zas-, te zasady memory są proste i to większość ludzi, e, ludzi dorosłych, tak, rodziców, e, ale także dziecia-, e, dzieciaczków zna. Natomiast, e, no fajnie, że mamy takie, takie bajerki, tak? Mamy bajerki jak te miotełki, że sobie to wymiatamy, e, to małe dzieci to lubią. Mamy jakieś skrzynki, tak, gdzie możemy wrzucić. <clears throat> Plus mamy te, te pokoiki, tak? Łatwiejsze, trudniejsze. Jest to bardzo fajne. Jest to bardzo fajne ze względu na, na te miotełki, ze względu na, na takie pudełeczko, tak? Plus to, że, że to jest bardzo kolorowe, takie miłe, jakby, jakby to powiedzieć, milusie, tak? Natomiast, co mi się nie do końca podoba, jedno sformułowanie mi się nie podoba z instrukcji. E, rozkładamy, e, wszystko rewersami. Roz-, to jest typ-, typowe z gier, tak? Rewersy, awersy. A rozkładamy patternami do góry. Może wzorem powiedzieć, ale pattern to jest przecież angiel-, angielskie słówko. Rozkładamy patternami, to jest tak, jakbym powiedział, nie wiem, że Od razu mi się kojarzą ci nasi defensorzy z piłki nożnej zamiast obrońcy, tak? Albo yy, na przykład o, golkiperzy, tak? Ta cała nowomowa korporacyjna. Nie podoba mi się to sformułowanie, że rozkładamy coś patternami. Nie chciałbym, żeby córka mówiła patternami. To niech mówi typowo po angielsku albo po polsku, a nie jakieś patternami rozkładam coś. No, tak. Taka drobna uwaga. Natomiast gra mi się podoba, jest taka dopasowana do klimatu właśnie pozycji dla, dla przedszkolaków, tak? trzy siedem lat. siedem może trochę na wyrost, ale generalnie czemu nie? Chociaż wtedy już może nie, tak, nie ten klimat tak do końca. Natomiast yy, trzy sześć na spokojnie. Wygląda to ładnie, kolorowo. Mamy jakieś kształty fajne, tak, tak, te miotełki. Mamy tutaj jakieś nasze te yy, kuferki, yy, kilka wariantów, też planszetki dwustronne. Fajna rzecz. Idealna na yy, Dzień Sprzątania Świata, tak? Na Dzień Ziemi. I to jest, to jest fajne, bo można to pasować tematycznie do, do danego dnia. A przy okazji rozwijamy to, co tu widzimy, a przede wszystkim tak naprawdę to nasze zapamiętywanie, bo, tak? Bo to jest rodzaj memory. Sprzątanie. Dzięki.